Norbi przyznał się do zażywania narkotyków. Teraz ma ogromne problemy ze zdrowiem. Norbi udzielił ostatnio szczerego wywiadu, w którym opowiedział o tym, że w przeszłości nie stronił od alkoholu, hazardu i narkotyków. Niestety skutki zażywania tych substancji wokalista odczuwa do dziś. Norbert Dudziuk, znany szerzej jako Norbi, zyskał popularność w latach 90. dzięki przebojowi Kobiety są gorące. Choć od tamtego czasu nie powtórzył sukcesu tego hitu, wciąż aktywnie koncertuje i pojawia się w telewizji, prowadził m.in. programy Jaka to melodia oraz Koło Fortuny. W najnowszym wywiadzie artysta otwarcie przyznał, że w przeszłości zmagał się z uzależnieniem od alkoholu, narkotyków oraz hazardu. Norbi przyznał się do zażywania narkotyków. Teraz ma ogromne problemy ze zdrowiem. Norbi w rozmowie z serwisem wyborcza.pl opowiedział o czasach, gdy u szczytu kariery prowadził intensywny tryb życia. Wspominał m.in. wyjazd do Nowego Jorku, gdzie podczas podróży limuzyną przez Manhattan miał kontakt z narkotykami. Pauza. Organizator załatwił limuzynę, w pewnym momencie sięgnął i posypał kokainę. Proszę bardzo. Ja mówię, o świetnie, relacjonuje Norbi, zaznaczając, że nie był to jego pierwszy kontakt z używkami. Brałem już w Polsce i bardzo to lubiłem, dodał. Norbi przyznaje, że jego przygoda z narkotykami i alkoholem trwała stosunkowo krótko. Skończyłem z tym szybko, trwało to rok, może półtora. Po prostu poczułem się bardzo źle i zwyczajnie się przestraszyłem. Z alkoholem było podobnie. Szkoda, że z hazardem nie, podkreśla. Artysta nie ukrywa, że intensywne imprezowanie i uzależnienia miały poważny wpływ na jego zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Pauza. Zdrowotna katastrofa była ogromna. Przez to imprezowanie z 90-kilogramowego byka schudłem do 55 kg. Zrobiłem badania, mówią, że wszystko w porządku, jest pan zdrowy. Ale jak mnie szarpie? Wspomina Norbi. Objawy, które pojawiły się w wyniku uzależnień, to m.in. drżenie, uczucie niepokoju, kołatanie serca. Mam do dziś nawroty, że mnie trzęsie, telepie, zatyka.
Taka cena za hazard, narkotyki, alkohol, stres, mówi. W walce z problemami zdrowotnymi pomogła mu specjalistyczna opieka lekarska, jednak nie wszystkie dolegliwości udało się wyeliminować. Po konsultacji z neurologiem Norbi usłyszał diagnozę – nerwica wegetatywna. Lekarz powiedział, że tak już zostanie. Boję się, że mi ciśnienie skoczy, puls, będzie trzeba mnie ratować, przyznaje artysta. Podkreśla, że na jego stan zdrowia wpłynęły także inne czynniki, takie jak stres, trema czy hejt ze strony publiczności. Pauza. Wszystko w końcu wybuchło mi we łbie. Narastało i bach. Te popisy przed ludźmi w dzieciństwie, trema, hejt, wylicza Norbi. W wywiadzie Norbi ujawnił również, ile zarabiał w czasach największej popularności. Zarabiałem bardzo dużo. Przywoziłem z weekendu po 20, 30, 40 tysięcy złotych w kieszeniach. Gotówką, pozwijane w rulony. I wywalałem to na ziemię i liczyłem. Jak w filmie, wspomina. Jak przyznaje, pieniądze były dla niego czynnikiem napędzającym wesoły, może i głupkowaty styl życia.